Ciach. Dobra, idziemy. Dzisiaj trochę pomęczyliśmy zjebów. Doprowadziłem sobie prawie do <clears throat> porządku maszynerię, zachowując przy tym jedną ciekawostkę z fizyki. Jak się okazuje, robi to robota. Ja się dziwiłem, czego to nie lata tak jak powinno, a wystarczyło dorzucić jedną rzecz, którą muszę i tak zmienić, zrobić troszkę lepszą i powinno być genialnie. <clears throat> Kiedyś wymyśliłem sobie wyciszenie. Się okazuje, że to nie tylko wyciszenie, ale proste prawa fizyki, które są wykorzystywane nawet w niektórych innych dziedzinach, o których tu nie wspomnę, bo nie lubię się popisywać i dzielić się wiedzą z debilami. Nie powiedziałem, że każdy z was jest tutaj debilem, ale niestety już się przekonałem, że nie warto. Rzadko kiedy warto tak naprawdę. No, skończ ćpać, tak, właśnie. Nie wiem, co wy tam ćpacie od tego mączarza w gratisie za tą nockę, kurwa, że wam się chce po tych krzakach ganiać, ale najwyższy czas przestać. <clears throat> Już się tak w finala zagrałem, że koteł chyba siedzi, tylko oko błysnęło. Tak się w finala zagrałem, że zapomniałem, że ten o dwudziestej drugiej psa wyprowadzam przecież. Freja, nie szarp. No, ale człowieku, dzisiaj znowu cała śmietanka była. <clears throat> Byli tutaj tacy goście, między innymi jak Jarosław B, jak Czewi Cze, kurwa, Kaśka S, nie Kwadratodzieje, Srafiny, człowieku, cała śmietanka, i Tomasz G, i Tomasz W. I kto tam chyba? A i Guz był. I kto tam jeszcze był? I, i Kowal był, i Kubić był. No, no to, to taka śmietanka, no. A i Chrypa nawet był człowiek, wyobraź sobie, nawet Chrypa był.
<laughs> Takie tumany kombinują, że mi się śmiać chce. <clears throat> Eee, inaczej. Kojarzycie, zdradzę wam, o co chodzi, ale w inny całkiem sposób. Ja to po, po ten, pokorelowałem z kilkoma rzeczami i tutaj też to działa. Wiecie, że są takie magnesy, bo to raczej wszystkie tak nie działają, tylko jakieś konkretne, ale z tego co pamiętam, to jakiś konkretny typ magnesu, że w momencie, kiedy uderzysz jeden w drugi, jeden się rozładowuje. Jeden z nich się rozładowuje. I teraz wyobraźcie sobie, załóżmy sobie, że elektrony przeskakują z jednego do drugiego, nie? Czy tam neutrony, no nieważne. <clears throat> Wyobraźcie sobie dalej. Nie, tyle starczy, nie będę więcej opowiadał. A co? Stryj się zemścił, a dostał dzisiaj. A jakieś pedałki pierdolone słyszałem, że jakaś się ścigała już. Chyba miała chcicę jedenastego listopadową albo coś takiego. Nie było żadnych widać, ciężko tam było się zorientować. <clears throat> Chyba że to ten sąsiadka starego jebała, że nie wyrabia, Viagra już nie działa. Nie wiem, ciężko powiedzieć naprawdę. Nie chcę tutaj snuć złych wniosków. Co ty tam znalazłeś? Jakąś myszę? Chodź. Tylko nie żabę. Znowu będziesz mi pluć śliną przez północy, to ci kopnę w dupę, zobaczysz. Wytnę ci dziurę w drzwiach i wystawię ci kurwa gębę za drzwi. <clears throat> O Kinder Bueno. Ostatnio jadłem nawet. Nie, lubi się jadłem. Pepitki. <clears throat> Także kończę już pierwsze zadania w slumsach w finalu. Koty już znalazłem, szczurów się pozbyłem, wilka też. Teraz byłem w firmie, w fabryce. Trzeba było się szkodników w fabryce pozbyć, ale tam są jedne zamknięte drzwi, drugich się nie da otworzyć. I za jednym z nich jest materia schowana. Chodź. Nie wiem, co to za materia, ale szkoda, że nie mogę się tam dostać. Pewnie gdzieś tam później się będzie dało. <clears throat> Od kilku dni coś mi siada na gardle, nie wiem co. Non stop mam chrypę praktycznie. <clears throat> Coś chcę powiedzieć i zaraz mi ten chrypa wchodzi na gardło i <clears throat> No. I znalazłem jeszcze jedno zajęcie. Mianowicie drugi sezon fajnego anime wyszedł. Muszę nadrobić, czekałem na niego, ale jakoś nie, nie sprawdzałem, nie szukałem. A to się okazuje, że już jest. Trzeba będzie obejrzeć. Chodź. Zrób siku albo chodź. Nie wąchuj tego drzewa. To sosna. O, chodź. Och, yeah. O. Ja idę. I nawet po japońsku gadały człowieku, po angielsku. I mówił arigato. I że jak nie wiesz, kto to jest ceviche, to fuck you. I coś tam. <laughs> Kurwa, takie kombinacje alpejskie, człowiek. I straciłem poparcie Maćka. I Stasia prawie zaszczelili. I rozwalili mu ochraniacz, czaisz. Jakieś tam inne głupoty, kurwa. No. Muszę gdzieś zaczepić Haliguna, bo takie te dwa solary, co sobie kupiłem.
To zamówiłem sobie jeszcze jeden, <clears throat> żeby przyczepić tu gdzieś przy krzyżu. Bo te wsioki, jak będą znowu mi płakać, wyjdź pod krzyż, wyjdź pod krzyż, to będzie tak walić światłem, że będę pewny, że tam ktoś jest. A nie, że ściema. I tak myślę, czy będzie gdzieś na drzewie tutaj w brzegu, żebym w kamerze widział, czy gdzie. Tak szczerze mówiąc, jak planuję wrzucić tamto, to tak naprawdę mogę dać albo na krzyżu nawet przyczepić, albo gdzieś tu. I będzie git. O, to najlepiej to by było, ale tu nie ma takiego drzewa. Do tego trzeba by przyczepić najlepiej wtedy. Jakby ktoś nie wiedział, kim jest Chevy Chase, to grał w tym, w Trzy Amigos i grał jeszcze w takiej jednej komedii, tylko nie pamiętam, jak się nazywała, stara. W wielu filmach grał, nie, ale była taka komedia, że zabierał e, e, rodzinkę w, na wakacje do Europy. Stara, fajna komedia. Jeszcze jakiś czas temu mi się przypomniało, to ja oglądałem. <clears throat> Bum, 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 bum. No, o tego Haliguna, tego dziada, przyczepi sobie tam, przy lesie. No ogólnie będzie tak. Usprawnię trochę przeprowadzę w przyszłym tygodniu. Przydała mi się drabina. Nie wiem, co zrobię bez drabiny, coś wymyślę. O, i Moniczka W ze mną już nie przyćpa. Nie wiem, która to Moniczka W. Tym bardziej nie wiem, co na tym ćpa i z kim, ale na pewno nie ze mną. Szuka sponsora i tak właśnie ściemnia jakaś, że ćpa ze mną. A później przyjeżdżają do nich te broniarze i żeby pieniądze im oddać. Od downy. Jakie to są downy? Chodź. Chodź, Najdo.
No. A my wracamy do finala. See ya.